Inwestycje w sztuczną inteligencję, czy rozwój, czy, czy rozwój właśnie naszych kompetencji i badawczych, i tak jakby takich po stronie przemysłu, całego ekosystemu są bardzo ważne i wymagają wzmocnienia. Tak wydaje się, że my no, no nie jesteśmy, no, gramy poniżej swojej ligi, tak, gdzie moglibyśmy i grać pod względem właśnie talentu ludzkiego i też pod względem, no już tej, jakby to powiedzieć, no takiej, takiego bogactwa, tak, to znaczy rzeczywiście e, fajnie by było, gdybyśmy rozumieli, jak bardzo ważna jest ta technologia i inwestowali w to, żebyśmy tworzyli nowe jednostki badawcze, ale żebyśmy też wspierali cały ekosystem, no też ekosystem startupowy, inwestycji wysokiego ryzyka w takie właśnie mm, no, pomysły księżycowe, duże pomysły, duże pomysły badawcze, duże projekty, tak, które rzeczywiście mogą bardzo dużo zmienić. Potrzebujemy no, inwestycji w naukę, wzmocnienie roli tak jakby interdyscyplinarnych badań nad sztuczną inteligencją i ich zastosowania szerokiego, no, wzmocnienia, tak jakby walczenie o, o zachowanie tego, czy zatrzymanie tych talentów ludzkich, tak, no bo to rzeczywiście jest i o tym za mało się mówi, tak, znaczy w Polsce w technologii za mało, za zbyt niewielką rolę przypisujemy do znaczenia talentów, do znaczenia tego właśnie, jak naukowcy, którzy rozwijają tą technologię, rozwijają ciekawe pomysły, no, przenoszą je do przemysłu, tworzą właśnie innowacyjne firmy. Mamy troszeczkę specjalistów, powinniśmy, żeby rzeczywiście zaistnieć na arenie światowej i kształcić więcej i to właśnie jest no, chociażby to, dlaczego powstała IDEAS N C B R, tak? Żeby kształcić specjalistów właśnie na tym trzecim poziomie kształcenia, czyli na studiach doktorskich, gdzie rzeczywiście jest najtrudniej ich, za-, ich, ich wykształcić, zatrzymać, tak? Bo jeszcze na pierwszym, drugim poziomie studiów, czyli rzeczywiście studia licencjackie, magisterskie, no ludzie studiują po to, żeby dostać dobrą pracę, ale jak już dostają tą dobrą pracę, to nie zostają w nauce, tak? Nie zostają w badaniach. Wiele instytucji akademickich w Polsce przeżywa teraz ogromny problem, ogromną lukę pokoleniową właśnie, jeżeli chodzi o wykładowców akademickich w informatyce, tak? No bo przemysł po prostu jest bardzo atrakcyjny, tak? Jeżeli nie naprawimy tego systemu, a największą luką jest w tym całym systemie są właśnie studia doktorskie, gdzie ludzie już mają zawód i nie decydują się na pracę naukową, czy, czy zostanie w akademii, uczenie kolejnych generacji właśnie specjalistów sztucznej inteligencji, no bo po prostu przechodzą do przemysłu. Tutaj musi wkroczyć państwo, musi wkroczyć państwo na poziomie właśnie po pierwsze, tak jak mówiłem, zatrzymywania talentów, po drugie zapewnienia takiego ogólnie pojętego ekosystemu badawczego, do którego należą moce obliczeniowe, no a po trzecie wsparcia rzeczywiście takich no, no ryzykownych, dużych projektów naukowych w tej dziedzinie.